Dzień dobry, Jan Piński, Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, szanowni państwo, rozmawiamy o e, sztucznym oddychaniu, e, które trupowi panu e, Karolowi Nawrockiemu e, udzielają e, Andrzej Duda i Tadeusz Rydzyk, pseudonim Ojciec. Widać, że tam idzie duża walka, widać, że Jarosław Kaczyński wyciąga na stół kolejne karty i domaga się po prostu tego, żeby Karol Nawrocki jednak wszedł do drugiej tury. Pamiętajmy, gdyby okazało się, że Nawrockiego nie ma w drugiej turze, to nie ma też Jarosława. Jarosław chyba, Tomku, uzmysławia swoim rozmówcom, że nie odejdzie sam. Szanowni Państwo, przypominamy, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach, na stronie hognot kropka p l, na stronie capitalbook kropka com kropka p l. Tutaj macie Państwo świetny materiał o zemście czterdziestu siedmiu samurajów, który stał się kanwą filmu z Keanu Reevesem w dwa tysiące trzynastym roku. Filmu, który opowiada prawdziwą historię czterdziestu siedmiu roninów. Dla tych, którzy lubią japońską kulturę i chcą się czegoś dowiedzieć więcej, profesor Jacek Izydorczyk, Hanzai, Przestępstwo. Tomku, wygląda na to, że Kaczyński jednak zmobilizował i Dudę. Widać, użył jednak argumentów, dając im obraz tego, co nastąpi, jeżeli to Sławomir Mentzen, a nie Karol Nawrocki wejdą do drugiej tury. Wygląda, że czymś ich wzruszył, czymś ich przestraszył, zagnał ich do roboty.
Dokładnie. To powiedział, słuchajcie, ale ja sam tutaj nie, nie, nie polegnę, pójdziecie, pójdziecie ze mną. No i, i, i już pamiętacie Państwo wtedy, kiedy tak spektakularnie nie odnosił się do kandydatury Nawrockiego Tadeusz Rydzyk, pseudonim Ojciec, nie mówił nic, tam różnie, przyjeżdżał Czarnek, przyjeżdżał Morawiecki, były różne kandydatury, które być może poparłby Rydzyk. Rydzyk chciał kasy, no ale teraz sytuacja zrobiła się taka groźna. Wszystkich za cztery litery bierze prokuratura. Miejmy nadzieję, że już te hołubione przez pana Kujawę i Siemoniaka C B A pójdzie w niebyt. Mam nadzieję, że to już zostało niedługo do, tak jak oni mówią, do szóstego sierpnia. Po tym będzie już inaczej. To w tej chwili nagle, wiecie Państwo, była operacja Odessa. No to ratowano, ratowano byłych, ratowano byłych es es-manów, ratowano różnych dostojników nazistowskich via Watykan przy pomocy Kościoła, przy, tymi kanałami watykańskimi, bezpośrednio również ci, którzy przebywali w Watykanie, ich później przemycano do Argentyny, do państw Ameryki Południowej, w różne miejsca.
A powiedz, ale powiedz, co to było.
No to mi przypomina teraz operację Odessa, tylko tą operację nazwałbym operacja Dudessa. Duda po tym, kiedy jest blamaż, <laughs> kiedy jest blamaż, po pierwsze sutenera, po drugie kłamcy, po, po trzecie teraz przyjaciela faszystów i przyjaciela różnych, różnych bandytów i, i, i tych, że tak powiem, w szczególności dywersantów rosyjskich, no to jest operacja Dudessa, trzeba ratować przed blamażem, przed, przed faszystą. No to zabiera Duda Nawrockiego do swojego samolotu, robi sobie zdjęcia i lecą do Rydzyka. No wszystkie ręce na pokład, no bo rzeczywiście za chwilę będzie źle i pójdą rozliczenia, jest to, co mówił Czarnek. Pójdziemy siedzieć. <laughs> Wszyscy pójdziemy siedzieć. I jakby nie było, to tutaj zobaczcie Państwo, i Nawrocki, i Rydzyk już mają swoje sprawy. Już tam się zaczyna coś dziać. Duda jeszcze nie ma, ale poczekajmy. Ale spokojnie poczekajmy, Dudzie się zbiera coraz, coraz więcej. Także oni już mają tą wspólnotę interesów. No nad tym oczywiście czuwa e, główny guru, który widzi, że ma wszędzie już sprawstwo kierownicze, czyli Kaczyński. Kaczyński, któremu zdecydowanie już nie wyszła operacja tańczenia na trumnie pani Barbary Skrzypek. To już Kaczyński chciałby, żeby była, była cisza nad tym wszystkim, a teraz będzie jeszcze śledztwo wyjaśniające okoliczności tej śmierci. Dla niego to jest duży kłopot. Ten normalnie by wył, wyszedł, wyszedł mecenas Giertych i mówi, że Kaczyński się przyczynił. Wiecie, co by było dawniej? Gdyby ktoś, ktoś takiego coś powiedział? Dawniej byłoby wycie, a teraz Kaczyński wycisza wszystko. Dawniej by uruchomili wszystko, co mogli i by wrzucili tutaj do walki, powiedzieli, jak to Kaczyński, gdzie... Zobaczcie, jest cisza, bo boją się kolejnej argumentacji. Giertych, który wychodzi, który mówi takie rzeczy, Giertych wie, co mówi. Pamiętajcie, to jest doświadczony prawnik i on nie obrzuca, on nie obrzuca błotem tak, żeby sobie obrzucić. On wychodzi i mówi o rzeczach, które wie. I to jest poważny problem. No i teraz nagle jeszcze ten blamaż, o którym Kaczyński nie wiedział. Wiecie, tak naprawdę, ja nie bronię Kaczyńskiego, ale Kaczyński po prostu nie miał wiedzy, że tam jest tak źle z Nawrockim. Starał się pokazać mu to Morawiecki, ale Kaczyński a priori to po prostu odrzucił, mówiąc, nie, bo Morawiecki pcha się i koniecznie chce być na tym stanowisku, a to ja rozdzielam stanowisko. I wtedy wydawało mu się, że jest jeszcze inna sytuacja, przyjedzie Donald Trump na, i, i Jarosława Kaczyńskiego mianuje tutaj na, na premiera, albo nie wiem, dalej pozwoli mu rządzić, będzie zupełnie inaczej, tłum wyjdzie, zburzy Bastylię. To się okazuje, że nic się nie dzieje, że Mentzen robi mijankę z Nawrockim. Duda po cichu razem z Mastalerkiem chcą tworzyć swoją partię. No Kaczyński mówi, nie, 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 tak, nie be, tak być nie będzie. Tak jak mówi Ferdek Kiepski. I mówi, bo ja mam kwity i ma kwity. I Kaczyński wyjdzie i powie, a ja powiem, jak wy żeście to ze mną robili wszystko. No i w związku z tym wszystkie ręce na pokład. I do tego dołącza się nawet stary towarzysz, <laughs> stary Parteigenosse Tadeusz Rydzyk. Celowo używam też y, niemieckiego języka, bo, bo, bo wiemy, o czym mówimy w kontekście Rydzyka, prawda? <laughs> Też taki epizod tam był. <laughs> I ten stary Parteigenosse już, no, towarzysze ze wschodu pokazują, wy nie żartujcie teraz, wy musicie jeszcze uderzyć. Uderzajcie. To jest, Janek, tak jak z tą pepeszą, wiesz, masz pepeszę i masz trzy granaty i musisz zatrzymać pancerną <laughs> dywizję nie, nie, niemiecką, wiesz, pod Moskwą, prawda? Jak wraca, zapytają się z powrotem, no dobra, a pepeszę oddałeś, a gdzie granaty? <laughs> Tak, jak mu się udało. A tutaj mu się nie uda. Nie uda mu się. No, pomyślcie Państwo, jaki, jaki to jest Duda, który wcześniej zachowywał się w ten sposób, że e, chciał pokazywać swoją niezależność, wypuszcza Mastalerka, który jest od niego w stu procentach zależny, który mm, łagodnie mówiąc y, ma zupełnie inną koncepcję niż Kaczyński, niż ludzie Kaczyńskiego. Y, dogadują się z Mentzenem, y, ale w tej chwili już nagle pokazuje się. Menc, Jarosław pokazał. Mentzen stop. Nie ma takiej możliwości. Teraz jeszcze ciekawy jestem, szanowni Państwo, jak zachowa się Stanowski. Bo Stanowski ewidentnie z Mentzenem już się dogadał i Stanowski chyba wymówi posłuszeństwo Kaczyńskiemu, bo on widzi, że Kaczyński ciągnie go na dno i to, co parę groszy zarobił sobie, no to powiedzmy tak w cudzysłowie, podczas PiSu, wszystko się roztrwoni. Już weszło, wyszło, tam te wszystkie inne rzeczy się dzieją. Kazał mu niepotrzebnie tą kampanię wyborczą robić, bo ta kampania mu jest potrzebna jak, wiecie Państwo komu? Jak tej pani lekkich obyczajów dziecko. Teraz Kaczyński robi wszystko. Obronić Nawrockiego. To znaczy, teraz, szanowni Państwo, już nie chodzi o wygraną, a żeby on się, tak jak Janek mówił o tym, tym słynnym dziewięćdziesiątym chyba trzecim roku, tak, żeby się jeszcze przeczołgał. Żeby się jeszcze przeczołgał do drugiej tury. Jak się przeczołga, to pamiętajcie Państwo, jeżeli nie ma Nawrockiego w drugiej turze, nie ma Kaczyńs- planu Kaczyńskiego pod tytułem ukradzione zwycięstwo. Ukradzione wybory. Tego nie ma. Dlatego trzeba Nawrockiego z, z, za uszy, za włosy przepchnąć, przeciągnąć do drugiej tury, żeby był lepszy od Mentzena. I ja patrzę na, na to, co zrobią, bo zobaczycie, że yy, teraz ludzie Kaczyńskiego zaatakują Mentzena.
Zobaczycie Państwo. Tak, tak będzie. Natomiast Mentzena nie trzeba atakować. Ja tylko jeszcze raz to, co mówi Janek. Zapraszajcie Brauna. Zapraszajcie Korwina Mikke. Niech oni mówią swoje. Uzgodnijcie z nim, żeby nie mówił tych treści, które są rzeczywiście nie do przyjęcia odnośnie ataku, nie wiem, na L G B T czy innych rzeczy. O, i, i to jest, to jest facet, który będzie merytorycznie mówił, co się dzieje w Konfederacji. Jak to wygląda. Będzie mówił o swoich poglądach. Pokaże rzecz, która jest niezwykle istotna, że oni się różnią, że to nie jest ta sama Konfederacja, bo nie wiedzą tego wyborcy Konfederacji. Nie wiedzą, bo zobaczą, jak widzą Brauna, który idzie i robi te swoje happeningi, zamalowuje te wystawy dotyczące L G B T i myślą, że to robi Mentzen, że ludzie Mentzena to robią. To robi Braun na swoje konto. Rozumiecie Państwo? To jest taka różnica. Czy te wszystkie naprawdę ciekawe wypowiedzi Korwina Mikke, no, który, słuchajcie, no inteligencji Korwinowi nie można odmówić i wiadomo, że Korwin Mikke jest tak zwaną no, człowiekiem nieprzewidywalnym, nie będę obrażał, bo to jest starszy człowiek. To jest człowiek nieprzewidywalny, no, potrafi w, w jakimś takim kluczowym momencie powiedzieć coś tak szokującego o tym, że kobiety się trochę gwałci, czy o tym, że naprawdę po co te paraolimpiady, czy inne rzeczy, no to on potrafi. On wyjdzie i potrafi. Ale dajcie im szansę. To jest wolny kraj. Czy wyjdzie poet Fugej, no, no, no to, to co nam, co nam przeszkadza? Niech, ale niech wytłumaczy i zadać mu pytanie o Mentzena. I to o Konfederacji. I będzie z głowy. To jest takie proste. Ja wiem, że to jest mm, czysta nauka <laughs> dezintegracji, ale posłuchajcie, oni grają w dezintegrację, pokażmy, że my lepiej gramy w dezintegrację. I my pokażemy, zagramy w dezintegrację na biało, na stole tak pokażemy, jak się gra w dezintegrację. Nie po cichu, nie jątrzeniem, nie służbami specjalnymi. Normalnie pokażmy tutaj, po prostu pokażmy te wszystkie mm, rzeczy, które ich bolą. I to jest kluczowe. No cieszę się, że pan marszałek e, Hołownia zrobi coś dobrego, bo weźmie się za finanse Mentzena. Bo sam się zorientował, skąd tam tyle kasy się bierze. Jeszcze pan nie wie. Pan sprawdzi sprawę pana Adama G. Naprawdę, pan Cichocki panu dokładnie pokaże. I pan sprawdzi lobbystów hazardowych. Często ze wschodu. <laughs> I pan już o tym wie. To, i to żaden, żaden kłopot. No. Pan poseł Ćwik już tam też się za to bierze. Będziecie mieli jasność, tam już jest płacz, że, że wydali trzy miliony na kampanię, a pan się stuka w głowę, bo pan wie, ile kampania kosztuje. Tak, pani Hołownia. Także patrzę na to, Janku, wszystko, na operację Dudessa i czekam, kiedy operacja Dudessa, hmm, jaki przyniesie skutek, naprawdę.
No tak, znaczy operacja Dudessa, czyli rozumiem, rozumiem, że tak nazywasz zabiegi o to, żeby
Uratować, uratować kolegę faszystów.
urato-, znaczy, znaczy uratować dla nich władzę No bo umówmy się, szanowni państwo, dla nich kwestia bycia, posiadania prezydenta na krótkiej smyczy to jest kwestia tego, czy idą siedzieć, czy nie idą siedzieć.
Kolegę faszystów. Tak.
Natomiast tutaj,
Janek, inaczej, uratowanie mitu, że przegrali wybory, że ukradziono im wybory, że ukradziono im wybory, bo oni nie wygrają. A, a nie będzie nawet mitu, wy żeście po prostu polegli. Jesteście trzeci czy czwarci. I oni tego się boją, rozumiesz? Tego.
znaczy, prawda jest taka, że mm, rozmawiałem dzisiaj z ludźmi, którzy zajmują się zawodowo kampanią. Oni uważają, że największe szanse dzisiaj ma Mentzen rzeczywiście. Rzeczywiście wielką niewiadomą jest Grzegorz Braun i pytanie jest, komu Braun odżera? Bo lek-, uważanie, że Braun nie istnieje i niezauważanie go do pewnego stopnia jest, jakby to powiedzieć, zrozumiałe, natomiast no, w dniu wyborów komuś Braun odeżre i to jest pytanie właśnie, że nie,
On żre cały czas, po prostu on cały czas żre. Tak.
tak, nie wiadomo komu.
Koalicji Obywatelskiej na pewno nie żre.
Nie, właśnie, bo to nie jest ten...
Unii na pewno nie żre. Lewicy nie żre. To popatrzcie komu.
Znaczy to jest pytanie jest, ile zabierze Mentzenowi.
PiSowi Mentzenowi.
To jest właśnie pytanie, czy zabierze symetrycznie, czy asymetrycznie. Jak zabierze asymetrycznie, no to, no to ten, komu zabierze więcej, ma problem. Były, że było śmiesznie, pojawili się parlamentariusze od Mentzena do Brauna. Czy nie chciałby wrócić do Konfederacji?
Konfederacji, bo on jest w Konfederacji.
Tak. Tak.
Konfederacja i Konfederacja.
Tak, czy on nie, czy on nie chciałby wrócić, bo to jest wyjątkowy moment po prostu w historii, kiedy mają szansę po prostu wygrać z...
Wyjątkowy moment w histerii. Tak też wiesz, Mentzena.
No tak, ja tylko mówię, ja mówię tylko, jaką oni wersję opowiadają. Natomiast to, co Tomek teraz pokazuje, to, co Tomek, o, o czym Państwu opowiedział, to jest, to pokazuje, jak wielka, jak wielkie zagrożenie jest w wyniku pana Karola Nawrockiego. Gdyby on był, szanowni państwo, na, tylko i wyłącznie na poziomie, który, który ma PiS,
Tak.
to on byłby bezpieczny.
Bez...
Natomiast tu problem polega na tym, że spora część wyborów...
No, zabrać, ulu, zabrać kolegę faszystów na uroczystości z okazji ochrony, ochrony przez Polaków rodzin żydowskich, no to, to jest jakaś aberracja pełna, naprawdę. No. Pełna aberracja. No.
No, w każdym razie, Tomku, no, moje pytanie do ciebie, jak tobie się wydaje, druga tura będzie dla Nawrockiego czy dla Mentzena?
Mentzen. Mentzen. Nawrocki już jest na równi pochyłej. Tak.
Rzeczywiście, tak, to, to, to trzeba
Szanowni Państwo, człowiek, który zjadł na polityce zęby, człowiek, który w polityce de facto się urodził, czyli Roman Giertych, zawsze twierdził, że nieważne są słupki, ważne są tendencje. Na dwa miesiące przed wyborami tendencja e, spadająca dotyczy Karola Nawrockiego, tendencja wzrastająca dotyczy Mentzena. Niezależnie od tego.
hamować tendencję spadającą jest niezwykle ciężko.
Tak, ale przede wszystkim nie ma pomysłu. Wiecie Państwo, to jest trochę tak, jak się Platforma obudziła w roku dwa tysiące dwudziestym z panią, e, która Kidawą-Błońską, która była no generalnie no gigantyczno nie, nie wielkim błędem, jeżeli chodzi o wybór jej jako kandydatki na prezydenta. E, I wiecie Państwo, nie było takiej kampanii, którą można było wymyślić, nie było takich haseł, żeby pomóc.
Tylko zmienić, po prostu tylko zmienić można było, no to dokładnie.
Tak.
Ktoś dobrze zareagował.
Dziś już nie mo- dziś już nie można zmienić e, pana Nawrockiego. Już jest, jak to mówią, po ptokach. E, I teraz e, Kaczyński, no może tylko i wyłącznie, ja nie wiem, czego on użył. Nie wiem, on powiedział, przyszedł do, do e, Andrzeja i powiedział: Andrzej, czy ty masz świadomość tego, że jak Mentzen wejdzie do drugiej tury, to... I tu nastąpiło pyk, pyk.
Czarnek mówi, idziemy siedzieć. Przegramy, to idziemy siedzieć po prostu. Wszyscy idziemy siedzieć.
Znaczy, oni najprawdopodobniej przegrają zarówno jeżeli wejdzie Mentzen, jak i wejdzie Nawrocki. No trzeba uczciwie przyznać, ja na przykład, szanowni, wolałbym...
Janku, nie będzie mitu, nie będzie mitu uprawnionych wyborów.
Nie, znaczy to, co ty mówisz, jest, to jest dla nich największy problem, że nie będzie...
Możliwości, no Janku, biegania po Trybunale, przecież nie będą dla Mentzena biegali po, trybuna, po, po tym Trybunale byłym kulinarnym i teraz Trybunale zero siedem Zgłoś się, czy po tej izbie, która nie jest izbą Sądu Najwyższego, nie będą biegali dla Mentzena, że Mentzenowi ukradli wybory. Będą biegali dla Nawrockiego i dla Nawrockiego rozkręcą cyrk. Nasz prezydent, Alf, prawda, i, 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 i kolega faszystów przegrał wybory. To, to zrobią, ale nie zrobią tego dla, dla Mentzena. Mentzena teraz zaatakują. Za wszelką cenę. Zobaczycie Państwo, że Mentzen teraz będzie zaatakowany. Co mi zupełnie nie przeszkadza. Ja patrzę, tak jak my z Jankiem po prostu sobie grzecznie patrzymy. Natomiast można reagować.
No Tomku, no teraz jest, znaczy teraz jest, pytanie jest takie, pytanie jest takie, co oni zrobią?
Rzeczywiście trzeba pomóc, naprawdę.
No, doraźna pomoc Andrzeja Dudy wiele nie zrobi. Jarosław Kaczyński, to mówią wiewiórki, domaga się od Andrzeja Dudy, żeby stanął przy Karolu i podniósł jego rękę i powiedział, że to jest mój kandydat. I tego
I przekonał Rydzyka. Przekonał też Rydzyka. Przekonał Rydzyka, Rydzyk sam zrozumiał. Natomiast kto, kto przekonał Rydzyka? Ja bym to Janku badał.
ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ale ja nie wiem, ale Tomku, ale Tomku, ja nie wiem, ale Tomku, ja nie wiem, czy on jest przekonany.
To jest ważne, ale Siemoniak nie umie. Bo to nie Jarosław. To nie Jarosław. Janku, no jeżeli e, jednak...
Dopóki, dopóki, dopóki Tadeusz Rydzyk.
Ale posłuchaj wypowiedzi Janku Rydzyka, który rzeczywiście Nawrockiego bardzo wsparł w swojej wypowiedzi. Wsparł, Rydzyk wsparł. To jest niezwykle istotne. Moim zdaniem Jarosław Kaczyński nie ma takiej mocy, żeby przekonać yy, Tadeusza Rydzyka, pseudonim Ojciec. Ktoś inny. Tutaj inne szatany są czynne, <laughs> Janku. Ja, ja bym na to naprawdę zwrócił uwagę. Generał Gierasimow tam, tam naprawdę żywy jest. Tak, tak.
Szanowni Państwo, mamy obecnie taką kluczową chwilę w kampanii prezydenckiej, w której Kaczyński wyciągnął jakiś hak. Tomku, ten hak jest mocny, ale nie na tyle mocny, żeby zmusić Andrzeja Dudę i Tadeusza Rydzyka do tego, żeby jednak przyszli i powiedzieli, że nie ma innej możliwości, że tylko i wyłącznie Karol Nawrocki.
No oni to zrobili, Janku, teraz de facto. Oni to zrobili.
Jeszcze, jeszcze nie, Tomku. Jeszcze nie. Oni...
Ja już to tak określam, ja już to tak określam, bo wiem, że ty, ty jeszcze masz koncepcję, no, z którą się, którą się trzeba liczyć, bo ty masz koncepcję, że w każdej chwili Tadeusz Rydzyk, pseudonim Ojciec, powie: mój Mentzen kochany, mój Mentzen był świetny, Mentzen jest alright, <laughs> prawda? Bo on się z tego wymiksuje, to jest, to jest fachowiec. Nie, nie, Janek, ja, ja nie mogę ci, od, od, wiesz, absolutnie tutaj odmówić tego, że, że, że ta koncepcja jest w jakiś sposób logiczna, ale teraz po prostu jest na wadze to, czy będą mogli mówić o przegranych wyborach. Pamiętajcie Państwo, mowa o przegranych wyborach, to co Janek wcześniej mówił, żeby zadeklarowali, czy zgodzą się z wynikiem wyborczym, od początku mają mówić, czy, czy uważają teraz, że, wy, że wybory są, trzeba ich pytać, że wybory są legalne. I w sytuacji, kiedy nie będzie Nawrockiego, to oni sobie mogą mówić, czy nie mówić, po prostu mają problem, bo nie ma tego, co zaplanowali. Nie ma podpalenia Polski, nie ma yy, dwuwładzy. Nie ma tego, co się dzieje do tej pory, czy, czy już w mniejszym stopniu w prokuraturach, w sądach. Nie ma. Nasz prezydent. Nie ma prezydenta Trzaskowskiego, jest prezydent Nawrocki, bo mu ukradziono zwycięstwo. Jeżeli Nawrocki nie wejdzie do drugiej tury, pamiętajcie, ta koncepcja leci na mordę. To jest koniec Kaczyńskiego. Kaczy... W, sytua... w momencie, kiedy nie ma Nawrockiego w drugiej turze, to jest koniec Kaczyńskiego. Zostało już niedługo. I to jest to. I stąd jest, Janku, ta, ta walka.
Szanowni,
Kaczyńskiemu zostanie tylko y, szukanie kozłów ofiarnych i spiskowców.
Szanowni Państwo, to jest ostatnia mobilizacja. Ja zwracam uwagę, że mimo wszystko Tomek uważa, że oni podjęli decyzję. Nie, oni podszli tak daleko, jak mogli, żeby jeszcze móc zawrócić. I jeszcze nie, nie przekroczyli Rubikonu. Ja, szanowni Państwo, przypominam o książce, którą niestety będziemy wysyłać od czwartku. Rozmiar nie ma znaczenia, czyli sto kłamstw o seksie. Przepraszamy, po prostu drukarnia nam się opóźniła w trosce o jakość druku. Dla tych z Państwa, którzy lubią słuchać, to audiobook jest już dostępny. Rozmiar nie ma znaczenia, czyli sto kłamstw o seksie. Oprócz tego, szanowni Państwo, Sylwester Latkowski, jego chyba najmocniejsza książka, Nic się nie stało. Książka opowiadająca o kulisach sprawy dworca centralnego, wykorzystywania nieletnich i uwaga, no moja okładka ładniejsza, natomiast y, y, audiobooka i uwaga, y, Zatoki Sztuki. Kto chroni celebrytów, kto chroni ludzi służb, kto chroni wpływowe osoby, które powinny pójść siedzieć na wiele, wiele lat za wykorzystywanie nieletnich, za wykorzystywanie dzieci, a jednak jest jakaś tajemnicza siła, która je ochrania. Jacek Izydorczyk, profesor Jacek Izydorczyk, Hanzai Przestępstwo, szanowni Państwo, a także mm, przypomnę, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Nasze książki są na capitolbook kropka com kropka p l i na, uwaga, e, stronie hognot kropka p l, to jest nasza strona, gdzie jest na Polskę. Ja tu Państwu polecam mój tekst e, poświęcony e, propagandzie rosyjskiej. E, no i oczywiście na sam koniec Metatron pana pułkownika Piotra Wrońskiego. No i teraz Tomek.
Panie Jarosławie, no i spełnia się jeszcze jeden pana czarny sen, bo pan chociaż miał ten swój bastion lubelski, ale teraz już kończy się. Możemy przeczytać i dowiadujemy się. O tej koalicji PiS P S L usłyszała cała Polska. Wywrotowcy dostali ultimatum.
Polityczna układanka w Puławach, w wyniku której powstała koalicja PiS P S L, chwieje się w posadach. Radni dostali do podpisania tajny aneks do umowy koalicyjnej, która zakłada, że do końca kwietnia sytuacja ma wrócić do normy. Do wertowców zalicza się między innymi prominentnego działacza P S L Piotra Rzetelskiego. Odbyło się takie spotkanie, które musiałem opuścić. Nie wiem, co zostało podpisane, mówi nam wicestarosta puławski. Znaczy, tam przyjechano i powiedziano PiS bon. Albo idziecie z PiS-em, albo zostajecie w P S L-u. Panie Jarosławie, to jest koniec. To już jest koniec. Tak, panie Jarosławie.
To już jest koniec, nie ma już.
Oczywiście pan nie musi mówić, robić tak jak ten z, z wąsikiem. No, pan, świetnie, może niech pan pamięta, że w naszych więzieniach są cele z ogrzewaniem podłogowym.
Ale, ale nie odwołuję.
Ja, ja naprawdę nie wiedziałem o tym, panie Jarosławie. To się naprawdę opłaca. Ochrona dwadzieścia cztery godziny na dobę. Serwis yy, żywieniowy przyniosą panu po, po, po drzwi jedzenie. Spacery. No, panie Jarosławie, leczenie, bo może pan być jeszcze w jakimś oddziale jak Matecki. To się opłaca. Do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia.
Szanowni Państwo, ja jeszcze przypominam, polska kolumna Putina, major Robert Cheda.
Do Pińskiego może pan pójść, czterdzieści procent zapłaci panu za wspomnienia. Nikt tak nie płaci.
Nie, Tomku, Jarosławowi dziewięćdziesiąt procent.
O!
Szanowni Państwo, do zobaczenia.
Nie, tak nie da. Do widzenia państwu.